Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Wiosna się wreszcie zrobiła, zawitała piękna, przepiękna wiosna. Nareszcie czuć tą wiosnę, bo jednak ostatnie dni były takie no zimne, blisko zera albo poniżej zera temperatury w ciągu dnia. Także było zimno, pączki na drzewach są już troszkę jakby większe od tego mojego ostatniego filmiku. No ale zimno jest, nie bardzo się chce, nie bardzo się chce po prostu wychodzić na dwór, zwłaszcza nad jezioro, od którego to jeziora bardzo wieje. Ale chyba dziś muszę się zdobyć lub najdalej jutro zdobyć na odwagę i się przejść nad to jezioro wreszcie. A jak nie, to chociaż na krótki spacerek 15-20 minut, żeby spalić kalorie, żeby poruszać się, żeby tego świeżego powietrza trochę zaczerpnąć. Wszystko tak dla zdrowia, żeby no po prostu dla swojego dobrostanu, prawda? I <laughs> no i tak, i w związku z tym, że spalić kalorie, powiedziałam, to te kalorie trzeba spalać, spalać, bo ostatnio ze względu na naszą chorobę musieliśmy budżet jedzeniowy zmniejszyć, ograniczyć jedzenie, wydatki na jedzenie znaczy się, bo na jedzeniu jest najłatwiej zaoszczędzić. Myśmy nie chodzili do pracy przez cały tydzień, także dosyć sporo nam ubyło z konta, bo tu jest tak, że ludzie na naszych stanowiskach, czyli fast foody czy sklepy, to nie dostają pieniędzy za nieprzepracowany dzień. Nie ma czegoś takiego jak chorobowe. Natomiast nie wiem, jak to jest w korporacjach, w szpitalach, w służbie zdrowia w ogóle. Nie wiem, jak to jest w jakichś tam fabrykach. Być może oni mają inaczej, ale na takich stanowiskach fizycznych, jak my pracujemy, niestety chorobowego nie ma. Także Ameryka pozostaje dużo do życzenia. W Polsce podobno też niektórych tak jest, że chorobowego nie ma. Nie wiem, słuchajcie, ja 30 lat już w Polsce nie mieszkam, także nie orientuję się, jak to tam jest, ale z tego, co pamiętam, jak zdarzyło mi się chorobowe, jak pracowałam w Polsce, to ja normalnie za te dni dostałam normalną ilość pieniędzy. Nie Niezmniejszoną. A tu nie ma tak. I myśmy byli chorzy, myśmy mieli gorączkę i nie było oczywiście całej jednej tygodniówki na koncie i zmusiło nas to do jedzenia taniej, a jeść taniej to znaczy jeść mniej zdrowo, że tak powiem. Może nie, może źle to powiedziałam, ale no trzeba się mocno ograniczyć, mocno pogłówkować, żeby kupić coś, żeby po prostu człowiek był najedzony i jednocześnie nie było to jakieś takie mega niezdrowe czy coś jedzenie. No ale <laughs> ja ziemniaki ostatnio gotuję. Tak, ziemniaki. Do rozgniecionych ziemniaczków gorących dodaję masełka, sera, tego żółtego potartego sera i czasami to jeszcze szczypiorek na górę, śmietanę, a to wszystko są kalorie. Ja zamiast śmietany mam ten kefir. I do Andy sobie tam jeszcze jakichś tam innych dodatków sypie. Ziemniaczki, wiadomo, są dość tuczące. Ale my to tak raz w tygodniu jemy, ale chciałam powiedzieć, że przez takie bardziej oszczędne oszczędzanie na takie bardziej oszczędne życie, jeśli chodzi o jedzenie, o spożywanie posiłków, udało mi się w ciągu 4 tygodni zaoszczędzić jakieś 120 dolarów. Nie jest to źle, to daje około 30 dolarów tygodniowo. Także lepszy rydz niż nic. Uważam, że to jest i tak sukces, bo no, jak się po prostu nie dostaje pieniędzy, to trzeba się mocno ograniczać, nie? I tak to u nas było. Poza tym dostałam już kilka miesięcy temu, jeszcze w październiku dostałam zawiadomienie z DMV, takiego departamentu do spraw kierowców, prawojazdów i tak dalej, że mam sobie odnowić prawo jazdy z dniem takim i takim w styczniu, w połowie stycznia, bo kończy mi się ważność prawo jazdów. Ja jestem już w takim wieku, że trzeba sprawdzać wzrok, ale mi tutaj napisano w tym papierku, że nie muszę jechać do tego ofisu tam, żeby personalnie tam być, ale można to online zrobić. Potrzebne było takie zaświadczenie, oświadczenie, że wzrok się nie pogorszył. Jeśli o mnie chodzi, ja tak napisałam, już mam to i popłaciłam te wszystkie, co tam trzeba zapłacić. W moim przypadku to było około tam 40 dolarów. I moje prawo jazdy będzie za jakieś 2 tygodnie, że z tym wzrokiem właśnie, że trzeba było poświadczyć, że wzrok się nie pogorszył. Ja nie wiem, jak to jest u mnie. Zauważyłam, że przy czytaniu <coughs> już mi się trochę rozmazują literki. Będę musiała ten wzrok iść sprawdzić. Ja często nie prowadzę samochodu, a wręcz bardzo rzadko. Przez ten czas, który miałam prawo jazdy przeterminowane, nie jeździłam samochodem. W sensie, że nie prowadziłam samochodu. Czyli już dobrych kilka miesięcy. I także tak to jest, że wzrok trzeba sprawdzać, a po 70 chyba są inne znowu restrykcje. Nie wiem jakie, nie mam jeszcze 70 lat i tak szczerze mówiąc nie czekam na to, ale tak jest, no. Jeszcze chciałam odnosić takiego jednego komentarza na ostatnim filmiku, że tam pisała pani, nie mówię, że niesympatycznie czy coś, ale dała mi tam za przykład jakąś tam inną panią, też youtuberkę, że jest taka pogodna i wszystko tego. I ja byłam potem na profilu tej pani, na filmikach tej pani, rzeczywiście bardzo fajnie, bardzo sympatyczny, pracująca osoba, no, jest bardzo szanowanym zawodzie. Ja osobiście szanuję ten zawód bardzo, tak jak szanuję wszystkie zawody fizyczne i również niefizyczne, dopóki są uczciwie wykonywane, to takim ludziom należy się szacunek. I jeszcze wracając do porównywania mnie, no ja rozumiem, że no, mogę się komuś nie podobać, że jestem jakaś ponura czy coś, ale ja jestem po prostu sobą. A chyba najtrudniej jest być sobą. Ja nie chcę się zmieniać na siłę po prostu. Mi się bardzo podobają osoby takie mega pozytywne, bardzo uwielbiam, to się ogląda naprawdę o niebo lepiej niż jakichś takich smutasów. Ale dlaczego? Jak ktoś chce mówić na swoim YouTubie, na swoim kanale YouTube o smutnych rzeczach, niewesołych, to ma do tego prawo, ponieważ jest u siebie w domu. Jeśli komuś się nie podoba, to może po prostu nie oglądać, nic na siłę, jak to się mówi. Nic na siłę. Ja nikogo nie zmuszam, żeby oglądał moje filmiki. Jeśli komuś nie pasuje to, co tutaj mówię, w ciągu tego roku na YouTubie byłam na wielu, wielu kanałach i obserwowałam komentarze. Widzę, że bardzo dużo ludzi z komentujących bardzo lubi uszczęśliwiać tych youtuberów na siłę, krytykować. Ja rozumiem, jak to jest krytyka jakaś uzasadniona, ale wytyka się najmniejsze błędy, wytyka się, że powinna się tak ubrać, a nie tak, że masz niepoprawną wymowę. To jest bardzo często powtarzane, że źle się wysławiasz po polsku.
Dieta, że to masz źle, to jest niezdrowe, to jest syf. A u mnie się pojawił taki komentarz bardzo takiej sympatycznej pani, która już ma bana, że ja mam melinę w domu. Nie wiem, czy u innych też tak było, ale u mnie tak było. Taka babka pisała mi tu. I potem też jeszcze napisała komentarz, jak robiłam komentarz, filmik o mojej mamie, napisała bardzo taki komentarz, co mnie... Widocznie się kobieta mocno zdenerwowała, bo napisała tam jakiś taki niegrzeczny komentarz i chyba z milion tych wykrzykników potem dała. Ja myślałam, że ta kobieta tak de facto to na zawału serca dostanie, tak mówię. I że no ta krytyka jest wszechobecna na tych kanałach i kasy też lubią zaglądać do kieszeni. A co masz z kasą zrobić, a nie kupuj tego, a tego, a kupuj na Temu, nie kupuj na Temu. Ja lubię kupować na Temu czasami. Wiem, że ja się nacięłam wiele razy na Temu. Wiem, że tam jest dużo takich rzeczy niefajnych, ale zdarzyło mi się na Temu kupić śliczne, niektórych śliczne rzeczy. Między innymi kiedyś tam kupiłam kilka miesięcy temu takie śliczne oto pojemniczki na przyprawy. Bardzo ładne pojemniczki. To jest wszystko ceramika, to nie jest jakiś tam plastik, a to jest bambusa. Także fajnie. Także jestem bardzo zadowolona z tego zakupu, jak i z wielu innych zakupów na Temu. Ale mam kilka przedmiotów, które tam kupiłam i nie jestem z nich zadowolona. Nie jestem. Ubrań bym tam nie kupowała raczej. I jakichś takich rzeczy związanych z materiałem, czyli ubrań, jakichś tam ręczniczków. Mam kilka takich ręczniczków tutaj do kuchni. Też nie podobają mi się, bo mało wpijają tą wodę. Ale dlaczego ludzie tak krytykują tych innych, którzy na Temu ciągle coś tam kupują sobie? Nie uważam to za stosowne, żeby tak robić, bo ludzie z pieniędzmi robią to, co chcą robić z tymi pieniędzmi. Także to jest tyle. No, ja osobiście też tutaj na tym moim kanale miałam bardzo fajnych, miłych ludzi. Dziękuję za te miłe komentarze oczywiście. Miałam też dużo krytyki i takiego hejtu, ale no, tak jest, tak jest. I nie zamierzam kończyć tego kanału, bo po prostu, no, jak już człowiek ma zmonetyzowany kanał, już ma te jakieś dochody z tego YouTube'a, to nie jest tak łatwo potem tak odejść, bo komuś się podoba, bo komuś, a może raczej nie podoba ten kanał i zrobi wszystko, żeby tą osobę zniszczyć.
To po prostu nie działa na mnie. Ja ten kanał będę miała, będę go prowadziła i nie wiem, jak często oczywiście, ale będę go miała. Mam taką znajomą w Hiszpanii, ona jest z pochodzenia Argentynką i ona mi trochę pomoże. Ona ma bardzo fajnego vloga i mam nadzieję, że to będzie się jakoś kręciło i po polsku, i po angielsku. Mam nadzieję. Również, jak żeście zauważyli, jest opis kanału zmieniony na angielski. Co nie znaczy, że ja nie będę po polsku mówiła. I w tym opisie jest coś takiego odnośnie ubrań z second handu, nie? Z tych second handów, że tak, ja kupuję ubrania w second handzie, kupuję i wcale się tego nie wstydzę. Są to ubrania bardzo dobrej jakości i w dobrym stanie. Ta bluzka, w której obecnie jestem, to nie jest second handu. Kupiłam za tam 6 dolarów JCPenney, bo była przecena. Ale ja nie kupuję drogich ubrań i ja nie chodzę na jakieś tam party nigdzie, bo jestem introwertyczką, to po co mam się stroić jak szczur na otwarcie kanału, nie? I znaczy teraz postaram się po prostu na tym mieć jakieś porządniejsze ubrania, bo rzeczywiście być może czasami różnie to bywało w przeszłości tu. Ale uważam, że nie ma się czego wstydzić, jak się w second handzie kupuje. Widziałam bardzo dużo ludzi w second handzie, takich naprawdę przez los pokrzywdzonych i te renty są niskie u nas. I oni po prostu nie mają innego wyboru i kupować w second handzie. I to nie jest żaden powód do tego, żeby się wstydzić. Uważam, że każdy robi z pieniędzmi co chce. Jak nie ma tych pieniędzy, to kupuje w second handzie i koniec, kropka. I po prostu nie ma się co nad tym rozwodzić. Uważam, że to jest normalne. Uważam, że jest normalne być skromnym, nie zadzierać nosa z jakiegoś tam byle powodu. Kasa nas i tak nie uratuje. Owszem, kasa jest tym, jak się to mówi, pomaga w życiu. Jest takie powiedzenie, że pieniądze szczęścia nie dają, ale bez pieniędzy o nieszczęście łatwiej. Ja bym powiedziała to w ten sposób, że pieniądze szczęścia nie dają, ale bardzo ułatwiają życie. Ale nie ma się co rozbijać, jak tej kasy tak za bardzo nie ma, bo po prostu nie warto. Życie jest za krótkie, żeby po prostu no, zabijać się. Ja mam taki charakter, że nigdy specjalnie nie był to jakiś mój priorytet, żeby mieć tych pieniędzy mega, mega tam dużo. Ja się zawsze zadowalałam tym, co miałam i tym, co mam nadal.
I chociaż różnie to w życiu bywało, ja zawsze mówiłam, są tacy, którzy mają gorzej, ty już tak przestań nad sobą rozmyślać. I tak zawsze, i to mi bardzo pomogło w życiu, w pokonaniu różnych tam przeszkód życiowych. I co jeszcze chciałam powiedzieć, no ten kanał na YouTubie ma rok, został zmonetyzowany po miesiącu, znaczy w programie partnerskim byłam po miesiącu, pierwsze pieniądze po 2 miałam miesiącach i miałam też kilka pytań odnośnie tego, jak ja to zrobiłam, żeby tak mieć, no to przeszukałam dosłownie cały internet, próbowałam znaleźć ten filmik, na której podstawie ja oparłam ten mój kanał, że mi tak od razu chwycił. I nie mogłam tego znaleźć. Nie mogę. Nie mogę. Ja jeszcze tego będę szukać. To był taki kanał, z którego ja... To był po angielsku kanał, to Amerykanin miał. I ja wiem, że ja tam zapamiętałam taką regułkę, że ma być dobre zdjęcie, to ta miniaturka, ten tekst, tytuł i tekst w opisie. I według tego, gdzie znowu, niepoprawna wymowa polska się kłania. I według tego ja starałam się ten mój kanał prowadzić, a nic innego nie robiłam. I tak jakoś chwyciło. Po prostu trzeba zwracać chyba uwagę na pewne może słowa w tytułach, w tytule, czy w tytułach, czy w opisie, nie wiem, no. Po prostu tak to było. Ja szukałam przez internet, bo parę osób mnie prosiło, żeby po prostu no, powiedzieć im, jaki to był kanał, że oni może też, ale no kurczę, nie mogę znaleźć. Ja wiem, że na YouTube jest taka starsza pani, to ona prowadzi taki kanał i ona w ciągu roku to prawie 100 tysięcy ludzi nagromadziła na swoim kanale i monetyzację miała już po miesiącu. Także błyskawicznie jej chwycił ten... I to starsza pani, ona, ja nie wiem, koło 59, koło tak w moim wieku jest. I szybko jej to chwyciło. Single and Solo, chyba tak ona się nazywa, ta babka. Ja nie mam jej w subskrypcjach, ale fajnie, fajnie mówi babka, także może warto by tam do niej było zajrzeć. Z tym, że ona mówi w języku angielskim, bo to jest Amerykanka. Także tak mówię, że bardzo dobrze mówi, jak sobie kanał ona zmonetyzowała tak szybciutko, bo jednak, no ja miałam w ciągu 2 miesięcy to szybko, a ona tam mówiła, że w ciągu nawet miesiąca miała tą monetyzację, czy też 2, no ale ona ma 100 tysięcy subskrybentów obecnie, a ma tylko jakieś 2 miesiące dłużej niż ja, albo nawet 3 miesiące, no ale tak czy owak w tym samym roku zakładała swój kanał. Czyli jak ja założyłam w marcu, to ona założyła ten swój kanał w styczniu bądź w lutym. No.
Albo, nie, nie, jeszcze w 2024 go zakładałam, się zdaje. Bardzo fajnie mówi babka. Single and Solo, tak się nazywa. Tak mówię, ja wiem, że tej pani robię reklamę teraz, ale po prostu wiem, że parę osób pytało mi się, jak ja to zrobiłam, a ja tego kanału już nie znajdę chyba w czeluściach tego YouTube'a, bo dużo jest, bardzo dużo na ten temat, jak się to robi, żeby to zadziałało, żeby to chwyciło. Bo te zarobki z YouTube'a, no one może nie są gigantyczne, ale no pomagają, nie pomagają na przykład. Nie? Ja sobie teraz założyłam, że pojadę na jakąś tam wycieczkę znowu z tych pieniążków, bo co miesiąc oni mi przysyłają pieniądze. U nas w Stanach to musi być 100 dolarów miesięcznie, żeby minimum, żeby było wypłacone, a jak nie, to to przechodzi na następny miesiąc i to. A ja dostaję co miesiąc, ale o konkretnych sumach już nie będę mówić, bo ja już na ten temat kiedyś mówiłam. Nadal się zarabia, nadal zarabiam, nadal mi to pomaga. Życzę tego każdemu, który by tak chciał. I po prostu do następnego razu. Będę szła na spacer. No, pa, pa.